Szczęść Boże! Dziś w Kościele obchodzimy trzecią niedzielę Adwentu. Nazywamy ją Niedzielą Gaudete, czyli Niedzielą Radości. Przez cały okres Adwentu, ale szczególnie w tę niedzielę, podkreślamy, że jest to czas radosnego oczekiwania na przyjście naszego Zbawiciela. Tutaj znajdziecie sigla do dzisiejszej Ewangelii, a ja zapraszam Was do rozważania Słowa Bożego. Naszym przewodnikiem po okresie Adwentu jest nieustannie Jan Chrzciciel. Dziś po raz kolejny słyszymy historię o tym, jak gromadził wokół siebie tłumy ludzi. Tym razem jednak jest to przekaz ewangelisty Jana. Kiedy myślimy o pustyni, to przychodzi nam do głowy od razu miejsce bezludne, miejsce bez życia, na którego horyzoncie, gdzie tylko nie spojrzymy, jest ciągle to samo. Wydawałoby więc by się, że są to beznadziejne warunki do głoszenia słowa. Jednak, jak słyszeliśmy tydzień temu w Ewangelii Świętego Marka, Jan Chrzciciel gromadzi wokół siebie rzesze ludzi. Spójrzmy jednak na kwestię pustyni pod trochę innym kątem. Wyobraźmy sobie, że taką pustynią jest nasze serce. I zastanówmy się, czy słyszę ten delikatny głos w moim sercu, który wzywa mnie do przyjęcia Chrystusa. Może jest on stłumiony, może jest on gdzieś daleko, a może słyszę go idealnie, ale podążam w inną stronę. A może ten subtelny głos słyszę z oddali i jednak poszukuję, poszukuję tego miejsca, z którego on dochodzi. Moi drodzy, Jan Chrzciciel głosi też dzisiaj głośno o tym, aby prostować drogi dla Pana. I tu znów chciałbym użyć analogii odnoszącej się do naszego serca. Wielki Ojciec Kościoła, komentator Pisma Świętego Orygenes, pyta: jaką drogę możemy mu przygotować? I odpowiada: drogę, którą mu przygotujemy, będzie nasze serce. I zaraz dodaje: o jak wielkie jest serce człowieka, jaką wielkość posiada i jaką zdolność. Otóż, moi drodzy, nasze serce jest zdolne do tego, aby prostować drogę dla Pana, aby na krętych drogach naszej rzeczywistości, naszej codzienności wyprostować tę drogę, aby przeszedł po niej sam Chrystus.
Święty Jan Chrzciciel pokazuje też nam dzisiaj swoją wielkość, która paradoksalnie wyraża się w jego małości, w jego pokorze. W momencie, w którym dostrzega on Zbawiciela, odsuwa się na drugi plan. Mógłby przecież zrobić inaczej. Ma swoje przysłowiowe pięć minut, lgną do niego tłumy, jego nauczania słucha rzesza ludzi. Jednak kiedy tylko widzi, że zbliża się Zbawiciel, oddala się, odsuwa się na bok i wskazuje na Jezusa. Mówi dzisiaj w Ewangelii: to nie ja jestem Mesjaszem. Obok was, między wami stoi ten, któremu ja nie jestem godzien odwiązać rzemyka u sandała. Otóż zastanówmy się teraz, jak w naszym życiu wygląda kwestia świadectwa, wskazywania na Chrystusa. Czy potrafię zrezygnować z tego, co jest dla mnie łatwe, przyjemne, z jakiejś strefy komfortu w moim życiu, a oddać w pełni to Chrystusowi? Drodzy bracia i siostry, zechciejmy więc wgłębić się w pustynię naszego serca, wyprostować tam drogę dla naszego Zbawiciela i tak jak Jan Chrzciciel, wskazać na to, że to On jest naszym jedynym Zbawcą.